Hej kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś top dziesięć produktów na trądzik. Tu mam wszystkie te produkty położone i będę każdy ten produkt omawiać i powie, będę mówić, dlaczego właśnie go lubię, dlaczego go polecam e, i tak naprawdę na co działa. Także stawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwonek, aby być na bieżąco. Tu macie moje social media i lecimy z filmem. Okej, no to zacznijmy od pierwszego produktu. Jest to taki żel z La Roche-Posay. E, tak on się prezentuje. Ogólnie on mi się skończył, ale powiem Wam, że ten e, żel e, działa cuda. Ja go nakładałam punktowo na trądzik i zostawiałam na całą noc i powiem Wam, że serio e, ten żel otwierał pory i szybko e, mój trądzik w ogóle znikał dzięki temu żelu. On kosztuje bodajże pięćdziesiąt złotych, coś w tym stylu, przynajmniej tyle kosztowało, kiedy ja go kupowałam i bardzo na długo starcza, serio. Ja go miałam około rok, także no mi się wydaje, że to serio jest mega długo. Bardzo Wam polecam. I to jest właśnie pierwszy produkt. E, teraz lecimy dalej. Tutaj mamy żel, e, który... To jest moje w ogóle pierwsze opakowanie. E, i używam ten żel cztery tygodnie, coś w tym stylu. I ten żel też działa cuda. E, ma w sobie dwa kwasy A H i plus L H. E, I wycisza trądzik zaawansowany. Mm, I on jest do skóry wrażliwej, alergicznej, mieszanej, tłustej, zaawansowany trądzik, aktywne zmiany. Głęboko czyszcza i delikatnie złuszcza, działa antybakteryjne, antybakteryjnie. E, I serio, powiem Wam, że tak. Ja kiedyś stosowałam taki inny żel i ja myślałam, że ten inny, nie wiem jak się nazywa nawet ten żel z tej, z tamtej firmy. Ja myślałam, że tamten żel jest spoko i nie znajdę już lepszego, ale ten to po prostu jakiś cud. Ja zauważyłam zmianę na mojej twarzy, e, mniej trądziku się pojawia, e, moja cera nie jest tak bardzo przetłuszczona i naprawdę Wam mega, mega, mega polecam. On kosztuje e, trzydzieści złotych. E, to jest dla mnie tak szczerze taka średnia cena jak na żel, e, ale on też jest wydajny, ponieważ mam go cztery tygodnie, a straciłam na ponad pół opakowania. Żel jest bardzo taki gęsty. Wystarczy, że raz przyciśniecie tubką e, i to wystarczy właśnie, żeby e, oczyścić twarz, bo naprawdę ten żel jest bardzo gęsty. On tak wygląda na stopy. Mega Wam polecam, co to jest jeszcze napisane. E, kwas A H to inaczej kwas mlekowy, e, a kwas L H to kwas kopriolowo-salicylowy, e, kompleks siarczanu cynku i oligosacharydów. Także ja nie wiem, ja się nie znam tych samych, na tych całych kwasach, ale no mi pomaga. Także serio polecam, szczególnie dla e, skór, e, skóry mieszanej, tłustej i wrażliwej i alergicznej. Dobra, dalej. E, mam taki produkt też z Topy. Tak się prezentuje.
To jest peeling, trzy enzymy. Yy, I on intensywnie złuszcza, ogranicza wydzielanie sebum o siedemdziesiąt cztery procent, zmniejsza ilość zaskórników, eliminuje nawracające niedoskonałości. Em, I powiem Wam tak, ja używam tego peelingu raz w tygodniu. Można go używać maks dwa razy w tygodniu. Mi się on sprawdza, ale, e, ja miałam, jakby on mi pomaga i w ogóle, ale ja miałam, e, raz albo dwa razy z nim tak do czynienia, że piekła mnie strasznie cała twarz i po prostu nie dałam rady, żeby ten peeling dłużej, e, był na mojej twarzy, bo strasznie mi to piekło, aż płakałam, ale chyba dlatego, bo po prostu wcześniej uzy-, użyłam, e, produktu, który dobrze właśnie nie działa z tym produktem. E, i wtedy o tym nie wiedziałam, a tak to na serio mega dobrze, e, mega dobrze mi się sprawuje ten żel na mojej twarzy, ten peeling, przepraszam. E, ja go zawsze nakładam w taki sposób, że po prostu rozprowadzam do góry, do twarzy, od szyi, tak? E, i zostawiam na dziesięć minut i później zmywam. Tak on się prezentuje. E, tu mamy papainę, e, bromaleinę i karatezynę. E, e, działa jak peeling, ale nie zawiera drobinek ani kwasów A H. E, także tak, i też trzeba uważać właśnie, żeby, e, nie używać go w okolicach oczu, bo wtedy też te oczy pieką. I on kosztuje około, nie chcę Was kłamać, chyba też około trzydzieści złotych. Ja go kupiłam tak już dwa miesiące temu i nadal go mam i sporo jest tego produktu, więc on, więc on też jest bardzo wydajny. E, dobra, lecimy dalej. To też jest produkt z Tołpy. To jest enzymatycz-, enzymatyczny krem przeciw zaskórnikom. Tak się on prezentuje. On jest bardzo, bardzo polecany. Ja go widziałam dużo razy na TikToku, że, e, e, dermatolodzy go polecają. E, I on jest do skóry wrażliwej, alergicznej, mieszanej, tłustej, trądzikowej, e, czyli do suchej nie jest. Mm, Ja właśnie mam cerę tłustą, szybko, e, właśnie mi się tłuszczy, to tłuszczy? No po prostu świecę się ciągle, wiecie o co chodzi. E, w pięć dni redukuje skórniki otwarte i zamknięte, przyspiesza redukcję blizn i przebarwień, redukuje wydzielanie sebum o piętnaście procent i matuje do dwudziestu, dwunastu godzin. E, działa antybakteryjnie i jest na dzień i na noc. <clears throat> Mocny produkt i on kosztuje około trzydzieści osiem złotych. Lecimy dalej. I tak wygląda jeszcze opakowanie. W ogóle powiem Wam, że ja też dużo produktów używam. W sensie wzi-, ogólnie wzięłam te produkty z polecenia takiej pani na TikToku, która właśnie mm, zajmuje się, e, jakby która testuje właśnie mm, produkty na trądzik, na zmarszczki, na zmarszczki i tak dalej i ogólnie zna się na tym. E, I właśnie powiem Wam, że mm, warto się kierować takimi osobami na TikToku, które mają pojęcie o danych rzeczach, bo naprawdę ta pani mi pomogła w wyborze i jestem bardzo zadowolona. I teraz przejdę do retinolu z Nacomi. Tak wygląda opakowanie. E, ten retinol kosztował trzydzieści trzy złote około. Nie wiem, czy ja go przypadkiem nie kupiłam na promocji. Nie, chyba bez promocji właśnie trzydzieści trzy złote. E, on wygląda tak. I ten retinol działa przeciwzmarszczkowo, e, przeciwtrądzikowo i jeszcze wam powiem dokładnie, bo to jest napisane. E, wysokiej klasy serum na noc z czystym retinolem redukuje zmarszczki, poprawia napięcie i elastyczność skóry oraz rozja- rozjaśnia przebarwienia. Retinol działa nie tylko przeciwzmarszczkowo, ale również przeciwtrądzikowo. E, złuszcza nas złuszcza naskórek oraz reguluje wydzielanie sebum. E, jakby to jest w sumie wszystko, co nam potrzebne, żeby zadbać o naszą cerę. W jakimś tam stopniu zastępuje krem S P F, ponieważ działa przeciwzmarszczkowo, e, tak samo przeciwtrądzikowo, dlatego naprawdę ten produkt to też jest coś pięknego. <laughs> Po prostu mega Wam polecam. Tak to się prezentuje. Ehm, I tutaj zauważyłam zmiany. Właśnie pani na TikToku, która bardzo, bardzo y, ma pojęcie o właśnie takich produktach, czego używać do jakiej skóry i w ogóle właśnie poleca bardzo ten produkt i nawet powiedziała w jednym TikToku, że e, właśnie e, chyba to jest takie top trzy z produktów w tym stylu, że najbardziej poleca i też właśnie powiedziała o tym. E, więc no tak a propos. Dobra, lecimy dalej. Tu mam taki olejek, właśnie nie wiem, czy to się nazywa olejek do końca, tu mam wszystko po angielsku. Mogłabym się doczytać, ale teraz już nagrywam film, także no wcześniej tego nie zrobiłam. Ale to jest e, kwas z kwasem salicylowym z Revoxu. On bez przeceny kosztuje około trzydzieści złotych, z przeceną możecie go znaleźć za piętnaście. Ja go kupiłam właśnie na promocji za piętnaście, a krem salicynowy, nie krem, tylko kwas salicylowy właśnie bardzo dobrze działa na przebarwienia i na trądzik. Także serio mogę Wam polecić. E, tylko że ja właśnie chciałam sobie mm, kupić... Yy, e, aż wzięłam telefon, żeby wam powiedzieć. Ja chciałam sobie kupić kwas, kwas niacynoamidowy. Ciężka nazwa, <laughs> po prostu musiałam sobie przypomnieć. A kupiłam właśnie salicylowy, ale on też się dobrze sprawdza. E, także tak, i chciałam nawet dzisiaj kupić sobie kwas właśnie ten na N, ale nie było go w sklepach, bo wszystkie się wyprzedały. Ale ten też wam serio polecam. Dobra, dalej. To jest bardzo, bardzo, bardzo tani produkt, a powiem Wam, że bez niego to ja bym się nie obeszła.
W top dziesięć, jakby serio musiałabym o nim powiedzieć na tym filmie, bo serio, ten produkt, ja go ocenię na dziesięć na dziesięć, serio jest po prostu zarąbisty. E, to jest pasta cynkowa oczywiście. Kupiona w aptece za jedyne dwa złote, serio, to tak tanio kosztuje, naprawdę. A powiem wam, że e, moja skóra w sumie dziękuje mi za ten produkt, <laughs> że kupiłam go. Tak on się prezentuje w środku. E, ja go używam w taki sposób, że gdy oczyszczę twarz, zostawiam po prostu na noc, punktowo. E, rano wstaję i zmywam. I serio, tutaj mam od razu e, w tym, e, w tej paście cynkowej od razu mamy od razu kwas salicylowy. E, I ta pasta e, działa nieściągające, słabsze, słabe przeciwbakteryjne, wysuszające. E, dzięki temu tak samo produktowi e, też znikają mi przebarwienia, także naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam ten produkt. Jeśli szukacie czegoś taniego, e, jeszcze można ten produkt serio zdobyć w każdej aptece. E, dobra, lecimy dalej. Tu też mam drugi produkt z apteki. To jest e, Acnederm, e, krem przeciwtrądzikowy wyblejący do codziennej pielęgnacji skóry trądzikowej z tendencją do przebawień, przebarwień. E, I tu mamy kwas azelainowy. Tak to się prezentuje. Ja widziałam, że ten produkt był, był polecany przez Julię Żugaj i właśnie mama mi go wcześniej kupiła w aptece, bo miałam taki okres jeszcze niedawno, że po prostu wysypał mnie tak bardzo, że nie wiedziałam, co z tym zrobić i właśnie dzięki tym produktom pozbyłam się tego trądziku. Ja się nadal mam, o tutaj, nie wiem czy widać, ale to naprawdę już nie narzekam w ogóle teraz, bo miałam wszędzie tutaj trądzik, serio, na pół twarzy i aż mi było wstyd wychodzić z domu. Ale dzięki tym produktom pozbyłam się go. Um, ja powiem tak, ja źle użyłam tego produktu chyba z trzy razy i po prostu miałam taką czerwoną, po prostu miałam takie czerwone kropki. E, tam gdzie pojawił, tam gdzie był trądzik, po prostu strasznie, e, strasznie miałam czerwony ten trądzik i strasznie mnie piekło. Ale po prostu dlatego, bo ja źle, e, ja źle użyłam wtedy ten krem. Ja użyłam go punktowo, słyszałam, że tak samo można po prostu zostawić ten krem, że no normalnie używać jak krem, że po prostu rozmasowuje się na całej twarzy. Ja używam tego kremu punktowo e, i też jestem zadowolona, ale to nie jest mój ulubieniec. Wolę tą pastę cynkową, tak szczerze, ale to też jest naprawdę spoko. E, wiadomo, każda skóra jest inna, każda cera jest inna i na przykład Wam się może lepiej sprawdzić ten produkt zamiast tamtej pasty cynkowej, więc najlepiej sobie przetestować to i to. To kosztowało, ja sama do końca nie wiem, ale chyba mama mi mówiła, tylko że właśnie nie pamiętam do końca, tak piętnaście złotych mi się wydaje, coś w tym stylu, także to nie jest jakoś dla mnie bardzo drogo.
Ale szczerze, e, bardziej Wam polecam tę pastę cynkową. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy antybakteryjny punktowy żel do zadań specjalnych e, i mamy w tym produkcie konopie, kwas salicylowy i cynk. I on e, eliminuje wypryski, redukuje niedoskonałości, oczyszcza zaskórniki. I to e, on służy do skóry e, młodej z niedoskonałościami. E, jest z Eveline. Nie wiem, jak wam... O, dobra. E, tak to się prezentuje, to było w takim większym opakowaniu. Ogólnie to serię Wam polecam. Mm, pomaga w walce z niedoskonałościami skóry, redukuje zaczerwienienia, błyskawicznie eliminuje wypryski oraz wysusza i oczyszcza zaskórniki. Mm, no i wiadomo, stosujemy na oczyszczoną skórę. Nie mam pojęcia, ile może kosztować ten żel punktowy, także jak chcecie go zdobyć, to sobie zobaczcie. Chyba go można kupić, mi się wydaje, że chyba w Rossmannie, tak samo w Hebe, bo tam i tam jest Eveline, także po prostu sobie go poszukajcie, może akurat y, ten produkt Wam się sprawdzi. I ostatni produkt, który po prostu musicie mieć w swoich domach, serio. Jak nie macie tego produktu, to Wasza skóra, nawet jakbyście używali tych wszystkich kosmetyków, będzie cierpieć tak czy tak, ponieważ to jest bardzo ważne, żeby stosować krem S P F właśnie cały rok, y, ponieważ mamy promieniowanie U V przez cały rok, y, gdy jest nawet zima i y, dzięki temu, że jest promieniowanie U V, y, na naszej twarzy pojawiają się zmarszczki. A żeby ich nie było, właśnie stosujemy ten krem S P F. Ja używam ten krem, polecam Wam. E, co prawda, no trochę zostawia na e, twarzy, e, jak to powiedzieć, no po prostu twarz jest taka wtedy tłusta trochę, ale tak, tak, ja Wam polecam. Mamy tu masło shea, witaminę E, alantoinę, fotostabilne filtry organiczne i mineralne. I to jest krem S P F wodoodporny i bardzo wysoka ochrona, bo to jest plus pięćdziesiąt. E, ja właśnie użyłam takiego mocno. Ja zawsze nakładam krem w taki sposób, że gdy już oczyszczę twarz, no to daję tak na dwa palce. I po prostu wszystko e, nakładam na twarz, oczywiście rano. Ten krem właśnie chroni mnie przed tym promieniowaniem U V. Tak samo w e, kremie S P F też jest kwas salicylowy, który właśnie mm, e, też działa przeciw trądzikowi. Ja nawet zrobiłam screena, bo się nie czytałam o tym e, i Wam to przeczytam. Em, nie to, wait. Krem S P F pięćdziesiąt nie tylko matuje i chroni przed słońcem cerę trądzikową, ale także wspomaga walkę z niedoskonałościami. Zawarty w nim glukonolak-, glukonolakton pomaga zachować pory oczyszczone, a e, Niacynamid i kwas salicylowy hamuje rozwój bakterii odpowiedzialnych za rozwój trądziku. Także właśnie e, krem S P F e, chroni nas przed zmarszczkami. To jeszcze w dodatku e, dzięki nim, niemu pozbywamy się trądziku. Mega Wam polecam ten z Lirene. E, ogólnie kremy S P F są drogie, bo e, nawet słyszałam, że kosztują po sto złotych, po dwieście. Ja kupiłam ten za trzydzieści i serio mi się dobrze sprawdza. Ja go mam już tak, nie wiem, z ponad miesiąc, a jeszcze mam z połowę opakowania. I to tyle, kochani. Mam nadzieję, że serio Wam pomogłam w wyborze, jeśli ktoś szukał jakichś kosmetyków na trądzik. Wszystkie Wam polecam, najbardziej chyba tą pastę cynkową, która jest tylko za dwa złote. I te rzeczy z topy, nie no, tak w sumie to wszystko Wam polecam, bo wszystko się super sprawdza, ale pamiętajcie, żeby używać właśnie kremu S P F, bo jak go nie macie, to Wasza skóra bardzo cierpi, serio, wiem co mówię, bo ja używam e, tego kremu S P F od miesiąca, od dwóch, coś w tym stylu i widzę wielkie zmiany. E, moja po prostu cera mi dziękuję. E, także jak macie jakieś do mnie pytania, to piszcie do mnie na Instagramie amelie kropka yt. E, ja często odpisuję. E, no i tyle, mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji oraz dzwonku, aby być na bieżąco. I tu macie moje social media. Pa, pa! Do następnego filmu. Buziaki.